Okej, będzie krótko, zwięźle i treściwie, mam nadzieję, że pomoże wam przed egzaminami i zaczynamy. Dobra, jednak zanim zaczniemy, musimy wytłumaczyć sobie, jak wyglądały wtedy granice Polski oraz kim toczyliśmy wojny. Nasza zachodnia granica nie interesuje nas. Mieliśmy granicę z Niemcami, Niemcy były zbyt zajęte biciem się między sobą. Liczy się Szwecja na północy, Rosja na wschodzie, Kozacy na Ukrainie oraz Turcja na południu. Zaczniemy od wojen ze Szwecją. W 1586 roku rozpoczyna się walka o władzę w Polsce po śmierci Batorego. Dzięki pomocy Jana Zamoyskiego tron zdobywa Zygmunt Waza. Był on księciem ze Szwecji i miał prawa do tamtejszej korony. Przez pewien czas rządził oboma krajami, jednak został z tamtej wypędzony, ponieważ był katolikiem, a to był kraj protestancki. Od tamtego momentu Zygmunt i cała ekipa Wazów, czyli jego dzieci, miała obsesję na punkcie odzyskania tamtejszej korony. Tyle w skrócie.
Dlatego Zygmunt dążył do wojny ze Szwecją, więc przyłączył szwedzką Estonię do Polski.
Uwaga, bardzo ważne. Wojny ze Szwecją, oprócz korony szwedzkiej, polegały również na rywalizacji o Inflanty. Były to te ziemie na dzisiejszej Litwie, Łotwie, no w sumie bardziej Estonia i takie tam. Były one bardzo ważne dla Polski, dla Szwecji, a w późniejszych czasach dla Rosji. Tyle wstępu. Pierwsza wojna ze Szwecją była praktycznie nieważna. Wystarczy zapamiętać jedną bitwę, która rozegrała się w 1605 pod Kircholmem. Jan Karol Chodkiewicz, dowodzący husarią, pokonał wtedy liczebniejsze wojska Szwedów. Druga wojna ze Szwecją wybucha na nowo w latach 20. Polska przegrywa już od samego początku, a Gdańsk nie upada tylko dzięki hetmanowi Stanisławowi Koniecpolskiemu. Pokonujemy Szwedów w bitwie morskiej pod Oliwą w 1627. Dowodzi nami wtedy kapitan Arend Dickmann. Jednak bitwa morska nic nam nie daje. W 1629 roku zawieramy pokój w Starym Targu ze Szwedami. Tracimy Inflanty oraz porty pruskie. Pokój ma trwać 6 lat. Po upływie 6 lat, w 1635 roku, Szwecja boi się wojny z Polską, dlatego doprowadza do rozejmu w Sztumskiej Wsi. Utrzymują oni Inflanty, jednak Polska odzyskuje porty pruskie. Przyczyną wojen z Rosją była śmierć prawowitego następcy tronu Dymitra i przejęcie go przez Borysa Godunowa. Przez to wiele osób zaczęło nazywać się Dymitriem i chciało przejąć tron w Rosji. Z tego powodu okres ten nazywamy Dymitriami. W lipcu 1610 roku Polacy pod dowództwem hetmana Stanisława Żółkiewskiego wygrali w bitwie pod Kłuszynem, przez co zdobyli Smoleńsk oraz Moskwę. Niestety nic nam to nie dało, bo już w 1612 roku zostaliśmy stamtąd wypędzeni przez Moskali. Niestety Zygmunt Waza to debil, ale to materiał na oddzielny odcinek. Wojny z Rosją toczyły się jeszcze dalej parę lat, ale nie jest to zbyt ważne, bo nawet nie ma o tym napisane w podręczniku. W 1634 roku zawarliśmy pokój w Polanowie. Był to bardzo ważny pokój, bo po nim staliśmy się najwięksi w historii.
Przyczyna wojen z Turcją była dosyć skomplikowana, ale w skrócie. Nas bili Tatarzy, którzy byli poddanami sułtana, sułtana bili Kozacy, którzy byli poddanymi króla polskiego. Dlatego wybuchła wojna. 1620 rok, Cecora. Zostaliśmy wtedy pokonani i zabito naszego hetmana Żółkiewskiego. 1621 rok, Chocim. Wygraliśmy i zawarliśmy z Turkami rozejm, który nic nie dał, ale nam też nic nie zabrał. Umarł niestety wtedy hetman Chodkiewicz. Przyczyną powstania Chmielnickiego był tak zwany rejestr. Ogólnie kozaków na kasę. Płaciliśmy im tylko, jak były wojny, co im się bardzo nie podobało. Dlatego w 1648 roku wybuchło powstanie pod wodzą Chmielnickiego. Przez to, że polska armia była zbyt pewna siebie, dostaliśmy w 5 razy. Przegraliśmy bitwy nad Żółtymi Wodami, pod Korsuniem, pod Piławcami. O dziwo, kozacy nie zdobyli Zamościa, ale tylko dlatego, że Jan Zamoyski ich przekupił. Nie przegraliśmy pod Zborowem, bo przekupiliśmy Tatarów, żeby się z nami nie bili. I uwaga, uwaga, wygraliśmy pod Beresteczkiem. Sukces polskiej armii po prostu. Uwaga, uwaga! Dzięki tej wspaniałej wygranie pod Beresteczkiem udało nam się zawrzeć rozejm w Białej Cerkwi na jakieś pół roku, bo w 1652 rok później dostaliśmy w pod Batochem. Ogólnie sytuacja w tym momencie jest zła. Bardzo zła. Przegrywamy z jakimiś chłopami, którzy dopiero wyszli z pola i łoją polskie wojsko. Wiecie, co może być gorsze? 1654 rok, kiedy Chmielnicki podpisuje ugodę z Rosją, przez co staje się wasalem cara. Mamy drugą wojnę z Rosją. Wojna toczy się dalej, nie idzie nam zbyt dobrze. Na szczęście dla Polski, bo to mógłby być rozbiór, dochodzi do rozejmu w Andruszowie. W 1667 Rosja dzieli się z Polską Ukrainą wzdłuż linii Dniepru. Część tą zachodnią zostaje przydzielona jakby Polsce, a część wschodnia zostaje włączona do Rosji. Jak to mawiają, do trzech razy sztuka, dlatego przyczyną trzeciej wojny ze Szwecją, uwaga, tak jak dwóch poprzednich, było to, że nasi króle to debile i ciągle się spinają ze Szwedami o koronę. Dlatego Szwedzi wbijają w nas na luzie, podbijają pół kraju, uwaga, w 1655 polska armia zbiera się pod Ujściem i poddaje się. Ona nawet nie przegrała, poddała się Szwedom bez walki i zaczęła współpracować z wrogiem. Polska szlachta po prostu była taka tępa, że zamiast bronić swojego kraju, postanowiła, nie wiem, przejść na służbę do Szwedów. Ale już dobra, walić to. Uwaga, przed Szwedami nie upadła tylko Ukraina, gdzie, uwaga, hulało powstanie Chmielnickiego, Gdańsk, Zamość i Częstochowa. Tak, Szwedzi zdobyli praktycznie cały kraj. A no racja, nie możemy zapomnieć o Litwie, która w 1655 pod przywództwem Janusza Radziwiłła zdradziła Polskę i zawarła Unię ze Szwecją. Uwaga, uwaga, moment przełomowy. Obrona Częstochowy, którą dowodził Augustyn Kordecki. Stefan Czarniecki bierze w sprawy swoje ręce i w 1656 roku wygrywa bitwę pod Warką, odzyskujemy Warszawę. Ogólnie teraz mamy dwa takie nudne porozumienia. Porozumienie w Radnot i traktaty welowsko-bydgoskie. Nie musicie wiedzieć, co to jest, musicie wiedzieć, że to było podczas potopu i w sumie to no, przyczyniło się do rozbiorów, ale to mniejsza z tym. 3 maja 1660 roku zawarto pokój w Oliwie.
Jan Kazimierz zrzekł się korony szwedzkiej, a Inflanty zostały podzielone korzystnie dla Szwecji. Potop był katastrofalny dla Polski, dokonał on wielu zniszczeń, z których Polska już się nie odbudowała i był jedną z przyczyn rozbiorów. Dobra, lecimy dość szybko, bo nie chce mi się już gadać. W 1672 roku wybucha kolejna wojna z Turcją. Polska była już tak osłabiona, że nie miała nawet jak siły się bronić. Dlatego zawarto pokój w Buczaczu, który był, no, dla nas hańbiącym. Musieliśmy płacić daninę sułtanowi i straciliśmy około 5 województw. Dlatego Polska zebrała armię i pod dowództwem Jana Sobieskiego w 1673 roku pokonała Turków pod Chocimiem. Tak, tam gdzie 52 lata wcześniej umarł Chodkiewicz. Tamte wydarzenia były bardzo ważne. W 1674 roku Sobieski został królem. W 1676 po wygranej wojnie z Turcją zawarto pokój w Żurawnie, dzięki któremu nie musieliśmy płacić już haraczu. Jednak Polska chciała odzyskać utracone ziemie, dlatego zawarła sojusz z Austrią i kiedy ta została zaatakowana, Sobieski ruszył jej z pomocą. 12 września 1683 roku odbyła się jedna z najważniejszych bitew w historii. Dzięki bohaterskiej szarży husarii Wiedeń nie upadł i wojna z Turcją przechyliła się na naszą korzyść. W 1699 roku, już po śmierci Sobieskiego, podpisano pokój w Karłowicach, na mocy którego odzyskaliśmy tereny utracone 20 lat wcześniej. Dobra, podsumowując, wiecie już, dlaczego XVII wiek nazywa się wiekiem wojen. Polska została osłabiona i stała się łatwym celem dla zaborców, o czym dowiecie się w przyszłości. Powodzenia na egzaminach i zapraszam do innych odcinków powtórzeniowych. No i wiecie tam, nie żebym żebrał o lajki, ale no weźcie tam, no dajcie lajkacza, no proszę, no. Tam komentarz, pozdrawiam z rodzinką też miło by było. I zapraszam do obejrzenia filmu o Maćku Rataju i dania tam lajka, bo jest to praca na konkurs, na którym bardzo mi zależy. Dziękuję za oglądanie.